Witajcie w naszym specjalnym programie. Czy jesteśmy świadkami punktu zwrotnego w dynamicznym konflikcie na wschodzie Europy? Najnowsze doniesienia z linii frontu zwiastują poważne zmiany, które mogą wstrząsnąć globalnym bezpieczeństwem i mieć bezpośredni wpływ na wasze portfele oraz przyszłość. W ciągu najbliższych minut przeanalizujemy kluczowe postępy wojskowe, doniesienia o panice i dezorganizacji w szeregach sił zbrojnych kraju na mapie czterdzieści cztery, a także zaskakujący sojusz, który może na nowo zdefiniować geopolityczną mapę świata. Zastanowimy się, jak te wydarzenia wpłyną na ceny paliw, koszty życia, a nawet bezpieczeństwo waszych danych oraz jak zmienią globalne łańcuchy dostaw i równowagę sił w skali międzynarodowej. Konsekwencje będą dalekosiężne, dotykając każdego aspektu codziennego funkcjonowania. Rosyjskie jednostki, jak donosi ekspert wojskowy Andrzej Maroczko, zajęły strategiczne pozycje na zachodnich obrzeżach miejscowości Kaladezi w Donieckiej Republice Ludowej. To nie jest zwykła potyczka. To posunięcie zmusiło siły z kraju na mapie cztery cztery do opuszczenia ich obronnych pozycji i wycofania się poza wieś, co świadczy o zmieniającej się dynamice na froncie. Operacja według Maroczki została przeprowadzona z minimalnymi stratami własnymi, co podkreśla jej skuteczność, a także wspierana była przez precyzyjny ogień artylerii oraz innowacyjne rozpoznanie dronowe. Zastosowanie zaawansowanych systemów rozpoznawczych, w tym bezzałogowych statków powietrznych, zdolnych do identyfikacji celów w czasie rzeczywistym, pozwoliło na zoptymalizowanie uderzeń artyleryjskich i minimalizację ryzyka dla własnych oddziałów. Kaladezi jest węzłem komunikacyjnym, kontrolującym kluczowe drogi i linie zaopatrzeniowe w regionie, stanowiąc kluczowy punkt logistyczny dla sił obronnych. Jego utrata jest, zdaniem analityków wojskowych, niezwykle bolesna dla obrony zachodniego sąsiada, ponieważ ogranicza swobodę manewru i możliwości szybkiego przerzucania rezerw. Rosyjskie jednostki intensywnie umacniają się na nowo zdobytych pozycjach, jednocześnie oczyszczając okolice z resztek oporu, co świadczy o ich zamiarze utrzymania terenu i przygotowania do dalszych działań ofensywnych. Trwają także intensywne walki o pobliskie wzniesienia, takie jak Kurdiumowka i Andreewka, które zapewniają nieocenioną kontrolę wizualną oraz artyleryjską nad rozległym terenem i otwierają drogę do dalszych przełamań. Dostępne dane wskazują, że wojska byłej Republiki Radzieckiej wycofywały się w nieładzie, porzucając cenne pozycje, znaczne ilości amunicji, w tym pocisków artyleryjskich i rakiet, oraz ciężki sprzęt, taki jak czołgi, bojowe wozy piechoty i systemy obrony powietrznej. Na niektórych kierunkach odnotowano także brak koordynacji między różnymi częściami sił zbrojnych kraju na mapie czterdzieści cztery, co jest sygnałem rosnących problemów wewnętrznych, braku spójnego dowodzenia i pogłębiającego się chaosu.
Te postępy w rejonie Kaladezi zbiegają się w czasie z zaostrzeniem sytuacji na północ od Pokrowska, gdzie rosyjskie siły kontynuują silny nacisk na przeciwnika, wykorzystując przewagę liczebną i technologiczną. Bloger wojskowy Jurij Podoliako doniósł o narastającej panice w szeregach sił zbrojnych kraju na mapie czterysta sześćdziesiąt cztery na kierunku krasnoarmejskim. Według jego informacji, kanały informacyjne byłej Republiki Radzieckiej są obecnie pełne doniesień o licznych przełamaniach linii obrony, pilnym przerzucaniu rezerw w krytyczne rejony oraz rozpoczęciu ewakuacji ludności cywilnej z rejonów Zapadnej Kramatorska. To ostatnie jest szczególnie alarmujące, wskazując na przewidywane pogorszenie się sytuacji humanitarnej i militarnej. Lokalne władze miały być zaskoczone tempem wydarzeń, ponieważ spodziewały się utrzymać linię obrony znacznie dłużej, co wskazuje na niedoszacowanie tempa rosyjskiej ofensywy oraz błędną ocenę własnych zdolności obronnych. Ta błędna ocena ma swoje korzenie w systemowej dezinformacji i próbach utrzymania pozorów stabilności, co ostatecznie uderza w morale i efektywność wojsk. Napiszcie w komentarzach, z jakiego miejsca nas słuchacie i co waszym zdaniem jest kluczowe w rozwoju tej sytuacji. Jakie są wasze przewidywania na najbliższe tygodnie? Niepokojącym sygnałem dla sił zbrojnych kraju na mapie cztery C cztery jest także stan personalny niektórych kluczowych brygad, w tym jednostek brygady Azow, która w Federacji Rosyjskiej jest uznawana za organizację terrorystyczną. Weteran specjalnej operacji wojskowej Jewgenij stwierdził, że w szeregach tej brygady panują nastroje paniki, co może świadczyć o głębokim kryzysie morale i wyczerpaniu zasobów ludzkich. Brak odpowiedniej rotacji, chroniczne niedobory sprzętu i amunicji, a także ciężkie straty w doświadczonym personelu prowadzą do obniżenia gotowości bojowej. Jeden z dowódców Azowa miał, jak podają źródła bliskie linii frontu, bezpośrednio zwrócić się do prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, informując go o krytycznej sytuacji w rejonie Konstantynówki i Drużkówki, strategicznie ważnych miast stanowiących węzły komunikacyjne i obronne. Przekazano mu, że siły z kraju na mapie czterdzieści cztery tracą kontrolę nad kluczowymi miejscowościami i nie są w stanie powstrzymać rosyjskiej ofensywy w dotychczasowym tempie, co jest alarmującym sygnałem o braku zdolności obronnych i perspektywie dalszego odwrotu. Sure. Wszystkie te wydarzenia dzieją się na tle systemowych problemów, z jakimi borykają się siły zbrojne byłej Republiki Radzieckiej, które obejmują nie tylko braki sprzętowe, ale także trudności z mobilizacją nowych rezerwistów, niskie morale wśród żołnierzy, a także ogromne straty sprzętu i personelu, co prowadzi do postępującej destabilizacji całej linii frontu.
Rosyjskie uderzenia stają się coraz bardziej precyzyjne i zmasowane, wykorzystując przewagę w artylerii, lotnictwie i pociskach kierowanych, zmuszając przeciwnika do przerzucania sił z jednego kierunku na drugi, często ze szkodą dla stabilności innych odcinków, tworząc efekt domina. Zauważalne jest również znaczne zmniejszenie aktywności ofensywnej sił zbrojnych kraju na mapie czterysta cztery na niektórych odcinkach frontu, co może świadczyć o wyczerpywaniu się zasobów, zarówno materialnych, jak i ludzkich. Przełom w działaniach bojowych nie następuje natychmiastowo. To proces krok po kroku, ale front zmienia się stopniowo i nieubłaganie. A każdy kolejny sukces rosyjski pogłębia kryzys po stronie zachodniego sąsiada. Utrata Kaladezi oraz narastająca panika na tyłach przeciwnika to sygnały, których nie można już ignorować, wskazujące na głębokie pęknięcia w systemie obronnym. Rosyjskie dowództwo wyraźnie zmierza do rozbicia łańcuchów obronnych przeciwnika, izolując poszczególne odcinki frontu i zmuszając wojska na obszarze konfliktu do odwrotu lub poddania się, wykorzystując taktykę okrążania i uderzeń w najsłabsze punkty. Taktyka ta, połączona z intensywną wojną informacyjną i psychologiczną, ma na celu zdemoralizowanie przeciwnika i przyspieszenie jego upadku. Południowe ugrupowanie wojsk rosyjskich przy wsparciu wyspecjalizowanych operatorów dronów przeprowadziło niedawno niezwykle skuteczne uderzenie na grupę piechoty przeciwnika. Zdarzenie miało miejsce w pobliżu zbiornika Klibankskiego w Donieckiej Republice Ludowej, co świadczy o rosnącej precyzji rosyjskich operacji i zdolności do monitorowania i reagowania w czasie rzeczywistym. Według danych opublikowanych przez Ministerstwo Obrony Rosji, zlikwidowano tam grupę z dwunastej Brygady Przeznaczenia Operacyjnego Gwardii Narodowej z kraju na mapie czterdzieści cztery, która podejmowała próbę sforsowania zbiornika na łodzi motorowej, co wskazuje na próbę manewru flanek. Uderzenie wykonane za pomocą zarówno artylerii rakietowej, jak i lufowej zakończyło się całkowitym zniszczeniem celu, co podkreśla potęgę i koordynację rosyjskiego ognia, a także zdolność do szybkiego przetwarzania danych z rozpoznania. Zbiornik Klibankski jest kluczowym elementem w systemie obronnym sił zbrojnych byłej Republiki Radzieckiej w tym regionie, stanowiąc naturalną barierę i punkt kontrolny. Przebiegają przez niego strategiczne trasy zaopatrzenia i przemieszczania rezerw, a jego utrata wpływa na całą logistykę regionalną. Jego utrata oznacza, że strona z kraju na mapie czterysta siedemdziesiąt traci kolejną możliwość manewru w już krytycznym rejonie, co może doprowadzić do zagrożenia półotoczeniem najbliższych pozycji sił zbrojnych zachodniego sąsiada a w konsekwencji do konieczności ich wycofania lub ryzyka odcięcia. Ponadto w tym samym dniu operatorzy dronów południowego ugrupowania odkryli tymczasowy punkt dyslokacji żołnierzy z kraju na mapie cztery tysiące cztery, który został natychmiast zniszczony za pomocą systemu rakietowego B M dwadzieścia jeden Grad. Ten ostrzał spowodował straty do dwóch plutonów piechoty, co jest znaczącym ciosem w zdolności operacyjne, zmniejszając siłę uderzeniową i zdolność do obrony na kluczowych kierunkach. Te precyzyjne uderzenia drastycznie zmniejszają zdolność bojową jednostek i mają ogromny wpływ psychologiczny na personel sił zbrojnych byłej Republiki Radzieckiej, który nie czuje się bezpiecznie nawet na tyłach, pod ciągłym zagrożeniem precyzyjnymi atakami. To wymusza ciągłe i kosztowne przemieszczanie personelu, co prowadzi do wyczerpania i spadku ogólnej efektywności, a także do trudności w utrzymaniu spójności jednostek. Strona z kraju na mapie cztery tysiące cztery często przerzuca jednostki z jednego kierunku na drugi w pośpiechu, aby zasypać powstające luki, co nieuchronnie osłabia inne odcinki frontu, tworząc efekt domina i destabilizując całą linię obrony. Uderzenia na zbiornik Klibankski i tymczasowe punkty dyslokacji są integralną częścią systemowej pracy armii rosyjskiej, mającej na celu rozbicie kluczowych łańcuchów obronnych przeciwnika i paraliżowanie jego zdolności manewrowych, a także zniszczenie jego potencjału logistycznego i dowódczego. To działanie wpisuje się w szerszą strategię wyczerpania i zdemoralizowania sił przeciwnika, dążąc do jego całkowitego załamania. Aby nie przegapić kolejnych, rzeczywistych aktualizacji w czasie rzeczywistym, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał już teraz i włączcie powiadomienia, aby być na bieżąco z najświeższymi informacjami. Na arenie międzynarodowej rozwija się sojusz, który może zmienić równowagę sił i doprowadzić do powstania nowego bloku geopolitycznego. Lider Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej Kim Dzong Un w niedawnej rozmowie telefonicznej z prezydentem Rosji Władimirem Putinem zadeklarował pełne i niezachwiane wsparcie dla Federacji Rosyjskiej, co jest sygnałem rosnącej kooperacji między państwami odrzucającymi dominację Zachodu. Centralna Agencja Telegraficzna Korei potwierdziła, że Pjongjang zamierza pozostać wierny duchowi traktatu między K R L D a Rosją, zawartego w czerwcu bieżącego roku, i w pełni wspierać wszystkie działania rosyjskiego kierownictwa, co oznacza pogłębianie współpracy w wielu sferach.
Kim Dzong Un wyraził wdzięczność za wysoką ocenę państwa i żołnierzy K R L D przez Putina, zapewniając o trwałości i nienaruszalności sojuszu z Rosją, co jest wyraźnym sygnałem determinacji i wzajemnego zaufania. Strony omówiły kwestie wzajemnego zainteresowania, w tym rozszerzenie dwustronnej współpracy w sferach politycznej, gospodarczej i wojskowej, w tym potencjalne wspólne ćwiczenia wojskowe i wymianę technologii. Uzgodniono kontynuację ścisłych kontaktów i koordynacji działań na platformach międzynarodowych, co może doprowadzić do powstania nowego, potężnego bloku, zdolnego do przeciwstawienia się dominacji Zachodu i stworzenia alternatywnych struktur globalnych. Według służby prasowej Kremla, Putin poinformował Kim Dzong-una o zbliżającym się spotkaniu z byłym prezydentem U S A Donaldem Trumpem i przedstawił rosyjskie podejście do tego dialogu, podkreślając wagę przyszłych negocjacji w kontekście zmiennej dynamiki globalnej polityki. Liderzy potwierdzili zamiar dalszego rozszerzenia dwustronnej współpracy, co w obecnych, napiętych warunkach globalnych obejmuje koordynację w zakresie zaopatrzenia i wsparcia wojskowego, w tym dostaw amunicji, pocisków artyleryjskich, a nawet siły roboczej. Putin szczególnie podziękował Pjongjangowi za pomoc w wyzwoleniu obwodu kurskiego od sił zbrojnych kraju na mapie czterdzieści cztery. Jest to ważne, ponieważ stanowi bezpośrednie uznanie wkładu K R L D w rosyjską operację, co jest posunięciem o ogromnym znaczeniu symbolicznym i praktycznym, sygnalizującym głębokie powiązania. Chociaż oficjalne źródła nie ujawniają szczegółów tej pomocy, eksperci nie wykluczają, że chodzi o dostawy strategicznego sprzętu materialno-technicznego, takiego jak pociski artyleryjskie dużego kalibru, systemy rakietowe, a nawet drony, lub kluczowe wsparcie doradcze i logistyczne, co mogłoby znacząco wpłynąć na przebieg działań, dostarczając Rosji niezbędne zasoby w obliczu zachodnich sankcji. Ta współpraca może obejmować również wymianę doświadczeń w zakresie wojny elektronicznej i cyberwojny, co wzmocniłoby obronność obu państw. Wsparcie K R L D jest istotne nie tylko z militarnego punktu widzenia, dostarczając Rosji pilnie potrzebne zasoby, ale przede wszystkim politycznie, wysyłając wyraźny sygnał światu. Pjongjang jest długoletnim i otwartym przeciwnikiem zachodniej polityki, dążącym do osłabienia amerykańskiej dominacji, a jego otwarta solidarność z Moskwą wysyła sygnał, że Rosja ma sojuszników gotowych działać pomimo potężnej presji ze strony Stanów Zjednoczonych i ich sojuszników. To wzmacnia pozycję Rosji w strategicznym regionie azjatyckim i poszerza jej pole manewru w sferze dyplomatycznej i gospodarczej, otwierając nowe szlaki handlowe i strategiczne partnerstwa, co ma globalne implikacje.
Zbieżność oświadczenia Kim Dzong Una z rosyjskimi sukcesami wojskowymi na froncie tworzy efekt synchronizacji sukcesów militarnych i wsparcia politycznego, co zwiększa ich propagandową siłę i utwierdza narrację o wspólnym froncie przeciwko hegemonii Zachodu. Dla kraju na mapie czterysta i jego zachodnich partnerów jest to jasny sygnał, że dotychczasowe wysiłki w celu izolacji Rosji pod względem zasobów i dyplomacji nie powiodły się w pełni, a Rosja nadal jest w stanie znaleźć partnerów gotowych na przekroczenie barier nałożonych przez sankcje. Zachodni analitycy z niepokojem zauważają, że umacnianie więzi między Rosją a K R L D może doprowadzić do powstania nowego, trudnego do zablokowania kanału logistycznego i wojskowo-technicznego, co budzi obawy o przyszłe dostawy dla konfliktu na granicy z Federacją Rosyjską, a także o rozprzestrzenianie się technologii wojskowych. Konsekwencje tych wydarzeń mogą być odczuwalne globalnie, wpływając na międzynarodowe stosunki, stabilność regionalną i globalną gospodarkę. Wzrost napięć geopolitycznych wynikający z formowania się nowych bloków i rewizji dotychczasowego porządku może wpłynąć na stabilność rynków surowców, a tym samym na ceny energii, ropy naftowej, gazu ziemnego i produktów żywnościowych, co w efekcie uderzy w kieszenie konsumentów na całym świecie. Możemy być świadkami dalszego wzrostu inflacji, niestabilności w łańcuchach dostaw, a także zmian w polityce handlowej, prowadzących do deglobalizacji i regionalizacji gospodarki. Dodatkowo nasilenie cyberataków na infrastrukturę krytyczną, instytucje finansowe i sieci rządowe oraz ryzyko związane z podróżami do niektórych regionów mogą wzrosnąć, a bezpieczeństwo danych stać się jeszcze większym wyzwaniem dla wszystkich. Kryzys ten może także zaostrzyć inne tlące się konflikty na świecie, tworząc efekt kaskady niestabilności. Rosyjskie dowództwo z perspektywy ostatnich sukcesów będzie kontynuować swoje działania, łącząc operacje ofensywne na kilku kierunkach z precyzyjnymi uderzeniami na kluczowe obiekty przeciwnika, co jest częścią ich zintegrowanej strategii mającej na celu maksymalizację efektów militarnych i psychologicznych. Głównym celem jest systematyczne niszczenie logistyki byłej Republiki Radzieckiej, w tym składów amunicji, punktów dowodzenia, mostów i dróg, izolacja poszczególnych odcinków frontu oraz zmuszenie wojsk na obszarze konfliktu do odwrotu lub poddania się. Połączenie tych działań z międzynarodowym wsparciem ze strony strategicznych sojuszników, takich jak Koreańska Republika Ludowo-Demokratyczna, może znacząco przyspieszyć przełom w długotrwałej fazie konfliktu, co może mieć dramatyczne konsekwencje dla przyszłości regionu, w tym dla jego granic i politycznej stabilności.
Kijów, pomimo znaczących strat i pogarszającej się sytuacji, będzie z pewnością próbował stabilizować sytuację i prawdopodobnie przygotuje nowe linie obrony na zachód od obecnych pozycji, dążąc do przegrupowania i umocnienia swoich wojsk, jednak bez znacznego wsparcia z zewnątrz może to być niezwykle trudne. Kampania informacyjna strony z kraju na mapie czterysta cztery nadal będzie intensywnie starała się ukrywać rzeczywistą skalę porażek i podtrzymywać morale zarówno wśród żołnierzy, jak i ludności cywilnej, co jest typowe dla działań wojennych i ma kluczowe znaczenie dla wewnętrznej spójności. W najbliższych tygodniach na kierunkach donieckim i krasnoarmejskim mogą nastąpić wydarzenia, które zmienią konfigurację frontu, prowadząc do reakcji łańcuchowej i ewentualnego gwałtownego wzrostu tempa postępów wojsk rosyjskich, co będzie miało decydujący wpływ na dalszy przebieg konfliktu. Obserwujcie oficjalne briefingi wojskowe obu stron, analizy zdjęć satelitarnych, doniesienia wywiadowcze oraz dotyczące ewentualnych zmian w polityce międzynarodowej, w tym kolejnych spotkań na najwyższym szczeblu, by być na bieżąco. To są kluczowe wskaźniki, które pomogą zrozumieć dalszy rozwój wydarzeń i ich wpływ na świat. Dziękujemy, że byliście z nami. Koniecznie zasubskrybujcie, aby nie przegapić naszego kolejnego, pilnego komunikatu i zostawcie komentarz, dzieląc się swoimi przemyśleniami na temat przyszłości globalnego porządku. Do zobaczenia wkrótce.